Ej, w sumie dużo mi dał, serio.
Jest to projekt, który totalnie odmienił moje wyobrażenie na temat Azji i Chin, zarówno pod względem tego, jak funkcjonują ich rynki kapitałowe i gospodarka, jak i również jakimi ludźmi są Chińczycy.
My pracujemy z drugą stroną świata, z osobami zupełnie innej kultury, którzy się zupełnie inaczej zachowują niż my i zupełnie inaczej postrzegają świat. To dało mi niesamowitą możliwość rozwoju siebie i spojrzeniem, jak inni ludzie z drugiego końca świata pracują, jak oni w ogóle podchodzą do życia, co jest dla nich ważne, co może być zupełnie innego niż u nas w Polsce.
Poza tym sama organizacja i realizacja projektu była fantastyczną przygodą. Poznałem tam świetnych ludzi, którzy do dzisiaj są moimi przyjaciółmi i myślę, że to zdecydowanie była jedna z najlepszych przygód na SGH.
Dla kogoś, kto interesuje się rynkiem kapitałowym, wizyta na giełdzie w Hong Kongu jest naprawdę niesamowitym wrażeniem, robi niesamowite wrażenie, jest naprawdę niesamowitym przeżyciem. A druga sprawa, że po tym projekcie zdecydowałam się rozwijać dalej swoją karierę naukową, ponieważ na spotkaniu z konsulem dowiedziałam się, że jest program stypendialny w Hong Kongu i chciałabym kontynuować swoją karierę naukową dalej w Hong Kongu.
CEPD to był projekt, który zacząłem na drugim roku studiów. I to był taki projekt, który, powiem szczerze, bardzo mocno zmienił moje życie. Bo dzięki CEPD miałem później okazję odbyć kolejny projekt w Malezji, kolejny w Brazylii i jeszcze jeden w Meksyku. I te wszystkie projekty, one sprawiły, że teraz jestem tu, gdzie jestem. Gdyby nie było CEPD na przykład, nigdy nie miałbym okazji, raczej bym nie poznał takiego programu jak CMCMIM i nie pojechałbym na moją wymarzoną uczelnię HSPI. Dlatego też chciałbym wszystkim życzyć, żeby mieli okazję mieć taki projekt jak CEPD, który szczerze odmieni ich życie.
Dla mnie CEPD to jest siatka międzynarodowych przyjaciół. Pierwsza możliwość na zdobycie kontaktów z ludźmi z zagranicy, przede wszystkim z Chin. Coś, dzięki czemu zacząłem tworzyć mój pierwszy międzynarodowy biznes, który założyłem w dwóch miastach, w Polsce i w Guangzhou na początek, wraz z partnerem, którego poznałem podczas mojego projektu.
Był to dla mnie wyjątkowy projekt, który na zawsze zapadł w moją pamięć i trafił do mojego serca. Po pierwsze, dowiedziałem się, że wszystko jest możliwe i nawet najbardziej szalone marzenie o wyjeździe do Chin może zostać zrealizowane, jeżeli się tego bardzo chce. A po drugie, w czasie tego projektu poznałem wspaniałych ludzi, bliskich mi przyjaciół, z którymi do tej pory utrzymuję bardzo bliski kontakt. I dlatego też było to wydarzenie, które na zawsze zmieniło moje życie. Życzę Wam wszystkiego najlepszego w nowym roku, żebyście trafili na właściwą grupę ludzi, z którymi zawsze możecie wszędzie pojechać i na których możecie polegać. Jeszcze raz.
Wszystkiego dobrego.
That's the jingle bell. That's the jingle bell. That's the jingle bell.